Policjanci z Komendy Powiatowej w Proszowicach otrzymali zgłoszenie o agresywnym mieszkańcu jednej z miejscowości gminy Pałecznica. Mężczyzna miał znęcać się nad kotem oraz utrudniać czynności służbowe przeprowadzane przez kuratora społecznego.
Policjanci, kiedy przybyli na miejsce zdarzenia, zastali świadka, czyli pana kuratora społecznego, który oświadczył, że przyjechał do swojego dozorowanego i tam zastał sytuację, że ten mężczyzna miał znęcać się nad kotem, zadając mu uderzenia nogami.
W momencie, w którym mężczyzna zorientował się, że kurator wchodzi na posesję, zaprzestał znęcania i swoją agresję skierował w stronę funkcjonariusza.
Próbował zmusić go do odstąpienia od czynności służbowej, znieważał go oraz mu groził, zadawał mu również uderzenia rękoma po ciele.
Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, zatrzymali 44-letniego mężczyznę.
Został on doprowadzony do pomieszczenia dla osób zatrzymanych. W chwili zatrzymania został przebadany na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Wynik tego badania wskazał na ponad 3 promile alkoholu.
Po wytrzeźwieniu usłyszał prokuratorskie zarzuty zmuszania kuratora społecznego do zaniechania czynności służbowych, kierowania gróźb karalnych oraz znieważania kuratora podczas wykonywania przez niego czynności służbowych. Odpowie również za znęcanie się nad kotem, któremu uszkodził kręgosłup.
Wobec tego mężczyzny prokurator zastosował środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. Otrzymał również zakaz posiadania i zajmowania się zwierzętami gospodarczymi oraz domowymi oraz zakaz zbliżania się i kontaktowania z kuratorem.
Za wspomniane czyny mężczyźnie grozi kara pozbawienia wolności do lat 5. Policjanci, którzy byli na miejscu, wezwali dyżurującego lekarza weterynarii, który zabrał kota w celu przebadania.